Dzięki Polskim Sieciom Elektroenergetycznym Miejski Ośrodek Kultury w Policach otrzymał grant w wysokości 20 tysięcy złotych na doposażenie sali baletowej w ramach czwartej edycji programu Wzmocnij swoje otoczenie.
Polskie Sieci Elektroenergetyczne postanowiły dofinansować różne przedsięwzięcia, które wiążą się z angażowaniem lokalnej społeczności, z pracą z dziećmi właśnie, żeby dla dzieci jakieś lepsze warunki pracy, warunki zajęć, nowe formy, w których dzieci mogą brać udział, żeby w takich małych społecznościach jak nasza, jak nasze Police, żeby można było coś takiego zorganizować.
Za zdobyte środki zakupiono przede wszystkim sprzęt, 7 drążków i 3 lustra, a także nowoczesny, mobilny sprzęt nagłaśniający. Ze wsparcia oprócz tancerek skorzystają członkowie Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a także uczestnicy warsztatów zimowych i letnich, które zorganizuje Policki MOK.
To jest dla nas bardzo duże ułatwienie, przede wszystkim dlatego, że planujemy teraz wznowić wszystkie te działania, które były zawieszone w okresie pandemii, więc wracamy do naszych międzynarodowych prezentacji tanecznych. One jak zawsze wiążą się z warsztatami poprzedzającymi sam koncert, w związku z czym dzięki temu sprzętowi będziemy mogli przystosować na to wydarzenie kolejne sale i tam prowadzić warsztaty z różnych form tańca.
Polskie Sieci Elektroenergetyczne przeznaczyły ponad 6 milionów złotych na wsparcie lokalnych projektów w dziedzinie rozwoju przestrzeni publicznej, ochrony środowiska, edukacji, aktywności fizycznej czy zdrowia. Do programu Wzmocnij swoje otoczenie, zmień swoją okolicę z PSE mogą przystąpić placówki oświatowe, ośrodki kultury, sportu, pomocy społecznej, samorządy powiatowe i gminne, stowarzyszenia, fundacje, ochotnicze straże pożarne czy spółdzielnie socjalne.